Witam Was bardzo serdecznie, a w tym odcinku chcę Wam pokazać, jak sprawdzi się mój poprawiony endgame'owy PALADYN TESLADIN w walce z Diablo. Głównymi jego atutami są kościane oblicze Sen, święta Rodela Sen i ostatnie życzenie w fazowym ostrzu. Postać ta posługuje się głównie tą mocą świętego wstrząsu, którą otrzymujemy z przedmiotów. Reszta to synergie. Ja już mam tutaj otwarty teleport do sanktuarium, a jak chcesz dokładnie zobaczyć, jakie mam przedmioty, jak mam rozdane umiejętności i co ma najemnik, to zapraszam do filmiku na moim kanale, w którym dokładnie to omawiam i pokazuję. Jak widzicie, no nie ma mocnych na tą postać, po prostu wszystko ginie w trymiga. Postacią gra się naprawdę miło, przyjemnie, szybciutko. Jedyną wadą jest to, iż no niestety, ale jest to bardzo droga w stworzeniu postać, jak chodzi o przedmioty, ponieważ potrzebujemy co najmniej dwóch run Jach na samą tarczę i hełm. Dodatkowo jeszcze miło jest mieć enigmę albo inną dobrą zbroję. Mój najemnik posiada INFINITY. Także niestety, ale potrzebujemy bardzo dużo dosyć drogich run, tak zwanych HR-ów. Nie mylić z tymi, co są w różnych korporacjach. Także jak widzicie, no nie mam żadnych zastrzeżeń. Wszystko ginie praktycznie na strzała, ewentualnie dwa. Ta aura dodaje nam bardzo duże obrażenia od błyskawic do naszego ataku. Posiada również obrażenia obszarowe. Lord Deseis się nawet nie zdążył wypowiedzieć za bardzo, co on tam miał do powiedzenia ciekawego.
Jak materiał się podoba, pamiętaj, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał. To jest bardzo ważne. A jak już to zrobiłeś, to dziękuję. No i dobra, lecimy teraz do naszego ostatniego klienta, pacjenta. Diablo już na nas czeka z wielką niecierpliwością. O, aura mi spadła, dobra. No i co? Zaraz go nie będzie. Odwróć się ładnie, hej. Oj. I po zawodach. Także tak to wygląda, moi drodzy. Paladyn, Tesladin, czy Tesladyn. Generalnie paladyn na święty wstrząs wymiata, jest bardzo fajny. Będę pokazywał jeszcze, jak ta postać sprawdza się w walce z Baalem, z mini Uberami, w Uber Tristram również, także zachęcam do śledzenia kanału. Trzymajcie się, cześć!